Witajcie. Czasami spotykam się z pytaniami na temat darów Ducha Świętego. I dary są czymś szczególnym. Bo na przykład pierwszy Piotra cztery dziesięć mówi, żebyśmy usługiwali sobie nawzajem tymi darami, które każdy z nas otrzymał. Ja wierzę w to głęboko, że każdy wierzący, który ma Ducha Świętego, ma też co najmniej jeden dar, którymi Bóg chce, aby usługiwał. I samo to słowo dary to jest słowo charizmata, które wywodzi się od słowa charis, czyli łaska. Czyli innymi słowy można powiedzieć, że dary są czymś, co wypływa z Bożej łaski. Do tego, żebyśmy usługiwali nawzajem sobie w ciele Chrystusa. Żeby to ciało było zdrowe, żeby to ciało rosło na chwałę Pana. I teraz każdy z nas ma możliwość, żeby usługiwać takim darem. No ale pojawiają się pytania, ale skąd ja mam wiedzieć, jaki to jest dar? W jaki sposób mogę usługiwać? Wiecie, dzisiaj chciałem tak praktycznie wam powiedzieć o takich kilku rzeczach, które tak myślę, że pokażą nam, gdzie jest mój dar. Pierwsza z tych rzeczy to jest to, aby ćwiczyć się, wykorzystując każdą okazję. Gdy masz okazję, żeby gdzieś usłużyć, coś zrobić, to nie, nie unikaj tego. Tak jak można by użyć tutaj przykładu takich sportowców. No, wychodź na boisko, ćwicz, chodź na treningi, po to, żeby być coraz lepszym. Bo być może Bóg chce ci pokazać twój dar w miejscu, w którym ty jeszcze sobie nie zdajesz sprawy, że możesz tym usługiwać. Po drugie, bądź aktywny w służbie dla Pana. Nie unikaj, nie siedź założonymi rękami, mówiąc, ale ja nie wiem, jaki mam dar, dlatego nic nie będę robił. Nie, bądź aktywny. Gdy widzisz potrzebę, zaangażuj się w tym. Wiecie, nie strzela się goli z ławki rezerwowych. Trzeba wyjść na boisko, trzeba być aktywnym. Jeżeli myślisz, że masz dar dawania, to ucz się, jak być dobrym szafarzem, żebyś miał co dawać. Jeżeli myślisz, że masz dar głoszenia, to studiuj Słowo Boże, żebyś wiedział, co głosić. Ale po trzecie, bądź dostępny. Dostępność jest tak ważna. Gdy Duch cię do czegoś prowadzi, to nie mów, a to nie moje dzieło, to ja, to, to nie dla mnie. Powiedz, oto jestem. Poślij mnie. Ale wiecie, to wymaga czegoś, co jest tak kluczowe. Pokory. Gdy nie mamy takiego pokornego serca, to nigdy nie rozpoznamy tego, do czego Bóg chce nas użyć.
I Bóg ma sposoby, żeby rozprawić się z tą pychą w naszym ciele. Bo umówmy się, gdzieś tam w każdym z nas jest taka, takie ziarenko, które czasami <laughs> wydobywa się w nieodpowiednim momencie. Ale Bóg ma sposoby, żeby się z tym rozprawiać. Jednym z tych sposobów jest Słowo Boże. Gdy czytam Słowo czasami, może przychodzę do kościoła, żeby słuchać i myślę sobie, a będzie takie fajne, miłe kazanie, które połechce moje ucho, a tu nagle tak jakby taka Boża ręka wychodziła z Biblii i tak pff. A widzisz, tutaj masz problem w swoim życiu. Tu jest dziedzina, którą musisz się zająć. Tu jest dziedzina, która wymaga interwencji. Pozwól Duchowi, żeby coś tym zrobił. I właśnie Bóg używa swojego słowa, ale też używa Ducha Świętego, który przekonuje nas o tym, że o, tutaj jest trochę pychy. Tutaj trzeba tą pychę zniszczyć, bo potrzebna pokornego serca. Wiecie, tylko ważne jest, żeby pamiętać, że Duch Święty, jeżeli przychodzi i przekonuje, to on nigdy ku potępieniu, ale ku poprawie. To szatan przychodzi i zaczyna nas potępiać i zaczyna mówić nam rzeczy po to, żeby nas stłamsić, żeby nas poniżyć. Ale Duch Święty, gdy przychodzi ze słowami, którymi przekonuje nas, to po to, żeby nas podnieść, żeby nas postawić na trwałym, mocnym gruncie. Ale wiecie, Bóg jeszcze używa jednej rzeczy do tego, żeby rozprawić się z pychą w naszym sercu. Mianowicie innych ludzi. Czasami Bóg posyła kogoś po to, żeby powiedzieć ci coś. To wymaga pokory, żeby słuchać od innych. Ale to jest niezbędne do tego, żeby być efektywnym w służbie dla Pana w tych darach, które Bóg nam dał. Bo jest jeszcze jedna rzecz. Taka ostatnia rzecz, którą chciałbym wam powiedzieć. I to jest otwarte, pełne wiary serce. Dlaczego to jest tak ważne? Bo czasami Bóg będzie chciał nas użyć do rzeczy, które przekraczają nasze wyobrażenie, nasze myśli, nasze w ogóle zrozumienie. Będziemy mogli, nie, nie, Boże, to nie dla mnie. Ja się nie nadaję, ja jestem zbyt słaby, użyj kogoś innego. Ale wiecie, albo będziemy umniejszać dzieło Ducha Świętego w nas do rozmiarów naszego serca, albo pozwolimy, aby Duch Święty poszerzył nasze serce i naszą wiarę do tych rzeczy, które Bóg chce przez nas zrobić. Dlatego musimy mieć otwarte, pełne wiary serce, które mówi: Boże, nie wiem jak, nie mam możliwości, naturalnie jestem, nie nadaję się do tego, ale ufam Tobie, że Ty użyjesz mnie w tym dziele, do którego mnie powołujesz. Dlatego pozwólmy Duchowi Świętemu robić to, co myślę, że jest jednym z Jego zadań, które, z którym Jezus posłał Go na ziemię. To jest to, aby poszerzać naszą wiarę do rzeczy, które Bóg chce wykonać przez nas.
Dlatego miejmy to pokorne i pełne wiary i zaufania serce. I bądźmy aktywni dla Pana. A zobaczymy, jak On będzie używał nas w cudowny, nieprawdopodobny sposób. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.